Co za tempo! sto pięćdziesiąt telefonów, maile, nagrania. Łatwiej by było chyba sobie strzelić w łeb. Zamknij oczy. Połóż się wygodnie na plecach. Rozluźnij całe ciało. Odkręć wnętrza dłoni ku górze. Utrzymaj je około dwudziestu pięciu centymetrów od tułowia. Rozluźnij kończyny dolne. Rozstaw je co najmniej na szerokość bioder, może nawet ciut szerzej. Odpuść sobie całkowicie. Skoncentruj się na tym, jak oddychasz. Zwróć uwagę na oddech przeponą, czyli w okolicach brzucha. Bierz głęboki wdech i głęboki wydech. Postaraj się wyrównać obie fazy. Rozluźnij się całkowicie. Odpuść sobie wszystko. Odpocznij. dziesięć minut savasany dziennie działa lepiej niż rekomendowane energetyki.